Cześć. Chcielibyśmy Wam zaprezentować nowy model Casalini M20, wersja GranSport. A dokładniej w pojeździe tym znajduje się silnik Lombardini o oznaczeniu 550 SOHC z bezstopniową skrzynią automatyczną z przeniesieniem napędu za pomocą pasa transmisyjnego. Cały napęd produkcja CVTech. Pojazd wyposażony został w 16-calowe aluminiowe felgi. Dodatkowo każde koło posiada czujnik ciśnienia, duże lusterka z kierunkowskazem, dwie wycieraczki, zestaw sensorów i czujników umieszczony w takim oczku na przedniej szybie, duże lampy, światła do jazdy dziennej, światła przeciwmgielne, czujniki parkowania z przodu jak i z tyłu pojazdu. We wnętrzu pojazdu znajdziemy m.in. skórzane fotele, podłokietnik, automatyczne szyby kierowcy, jak i pasażera. Dodatkowo mamy nawigację, 9-calowe radio plus 4 głośniki, czytelny wyświetlacz ze wskazaniami prędkości, godziny, przebiegu oraz pełen pakiet kontrolek informacyjnych. Znajduje się tutaj również ładowarka indukcyjna do telefonu, wyjście USB. Pojazd został wyposażony również w klimatyzację, dwa uchwyty na kubki, pojemny schowek. Pojazd ten został wyposażony w automatyczne światła, automatyczną wycieraczkę, otwieranie bagażnika z przycisku, ryglowanie, grzaną tylną szybę, światła przeciwmgielne oraz możemy sprawdzić sobie status opon i ciśnienia właśnie w tych oponach za pomocą czujników. Mamy tutaj radio 9-calowe z możliwością podłączenia telefonu poprzez Apple Car, fotele z regulacją, oparcia, siedziska, zagłówka. Mamy tutaj zestaw czterech nawiewów dla kierowcy i pasażera z pełną regulacją. Nawiew na szybę czołową. Jeśli mowa o bagażniku, znajduje się tutaj bardzo elegancka roletka. W bagażniku mamy m.in. kieszenie załadunkowe z jednej i z drugiej strony. Ciekawy element bagażnika stanowi również latarka, stanowiąca również oświetlenie bagażnika. W bagażniku znajduje się również koło zapasowe. Z tyłu pojazdu mamy m.in. grzaną tylną szybę, wycieraczkę oraz wtryskiwacz tylnej szyby. Czujniki cofania, kamerę cofania. Jeśli interesują Was również inne modele pojazdów, zapraszamy na nasz kanał na YouTube.